Witam Państwa serdecznie. Chcę dzisiaj podzielić się odmianami ziemniaka jadalnego, który był zakupiony nie jako materiał, jako sadzeniak, tylko po prostu jadalne z marketów ze względu na pewność odmian, w miarę pewność odmian. Na początku jest to odmiana Danner. No ładnie wygląda, dosyć zdrowa odmiana, ładnie się rozkrzacza, także jakiś tam plon będzie. Następną odmianą jest odmiana Gala. To jest dwa rzędy. Też dosyć ładna jest. Ma liście drobniejsze, łodygi drobniejsze, bardziej takie krzaczaste, rozpłożą się po ziemi. Następne są dwie odmiany Erika. Erika, bardzo ładne ziemniaki, jeśli chodzi o wygląd bulw, podłużny ziemniak, czyściutki. No ale tak jak widać, po prostu no nie poschodziły. Wszystkie były ziemniaki sadzone pod motykę, płytko. Ziemia tutaj też nie jest najgorsza, no ale nie poschodziły. Jest następna odmiana Gizy. Też jest bardzo słabiusieńka. No zobaczymy, co to z tego wyjdzie, jaki to w ogóle ziemniak się urodzi. Następna odmiana Lili. Też bardzo słabiuteńko, drobna odmiana. Szybko ją zaraza atakuje. Jak również tutaj jest odmiana francuska Harlene, Charlene. Też bardzo rzadziutko poschodziła, ale w ogóle tutaj nie ma żadnego plonu praktycznie, bo liście usychają, jednak się nie nadaje. Belana, ziemniak niemiecki, też tak jest dosyć lepiej już, no ale jednak jest słabiutko. Nie bierze go stonka, szczerze mówiąc, tak jak tutaj widać na tych ziemniakach praktycznie stonki nie ma.
Jak również praktycznie najładniejsza odmiana Connect Holandia. Ziemniak jasnej barwy. Jeśli chodzi o chmielinę, stonka gdzieś tam, nie gdzieś, ale to jest też rzadkość, praktycznie ją na razie nie bierze. No ale nie kwitnie. Na razie kwiat się nie zawiązuje. Nie wiem, czy będzie późniejsza odmiana, czy w ogóle nie będzie kwitła. No ale choroby też się pokazują. Tutaj jest takie poletko po 10 metrów, średnio po 30 krzaków było, po 30 ziemniaków było sadzone. Chodziło po prostu, żeby później to wykopać, zważyć te po tych 30 krzaków, jaki to plon w ogóle da. No ale ta ładnie dosyć wygląda. Tutaj jest Gemson, Wielka Brytania. Ziemniak, tak jak widać, jest niższy, drobniejszy liść. No ale coś tam jest. Zaczyna kwitnąć, niektóre kwiatuszki są fioletowe. Także kwitnie jak czerwona odmiana. Red Sonia, ziemniak czerwony, polski, okrągły, bardzo smaczny. No widzę, że jest słaby na choroby. Choroby bardzo, bardzo go tutaj atakują. Stonka również atakuje. Ale no tutaj jest taka uprawa ekologiczna, w tym sensie, że nie ma żadnego środka zastosowanego ani na stonkę, ani na grzyba. Dlatego po prostu chcę, plonu tu jakiegoś dużego nie będzie na tych ziemniakach, no ale chcę w tym sensie zobaczyć po prostu, która jest taka w miarę silna i najzdrowsza. Następna odmiana jest Monte Carli. Cari. Jest to ziemniak czerwony. No wschody też są takie średnie, dosyć słabe. Kwitnie, tak jak widać, na fioletowo. No ale coś tam jest. Następna jest odmiana Melodii. Też bardzo słabiutko poschodziła. Ziemniaki kiełkowały, to nie, że nie tam nie kiełkowały, ale myślę, że po prostu niektóre ziemniaki do marketów, które są dawane, są pryskane takim środkiem stop kiełek i to po prostu no jest słabsze kiełkowanie i dlatego te ziemniaki nie kiełkują. Tutaj jest następna odmiana Oberon, czerwony ziemniak.
Bardzo, bardzo ładny jest. Jeszcze mam w drugim miejscu posadzone. To jest praktycznie najładniejszy, zdrowy, taki wysoki, mocna łodyga. Ładnie kwitną już. Także być może, że tutaj smaczne są ziemniaki. Naprawdę są smaczne. Kremowy taki kolor jest. No ale jeśli, jak tu mówię, dotrwają wszystkie do jesieni, no to nagram jeszcze jeden filmik, które jak się spisały i jak wyglądają w środku. To jest odmiana nasza stara Lord. Też jest taka, no średnia bym powiedział, bo aż taka za jakaś rewelacja nie jest. No ale nie jest tam najgorsza. Najbardziej krzaczaste to są jednak te odmiana Danner. Tak wygląda. Krzaki są dosyć, jak to mówię, mocne, szerokie. No ale jeszcze w tej chwili rozkopywałem każdą jedną odmianę po jednym krzaku, takim największym, i szczerze mówiąc jeszcze są ziemniaczki takie dosłownie 2-centymetrowe. Na razie jeszcze nie ma, a były sadzone w połowie kwietnia, a dzisiaj mamy praktycznie koniec czerwca. Także 6 tygodni na razie jeszcze słabo urosło, dlatego że było zimno, deszcze, mokro i ziemię mają tutaj dobrą, bo mają zasobną, mocną, tym bardziej, że tutaj była rok czasu była przysiana koniczyna z trawą i na tym było przeorane, także no, jako gleba jest zasobna w składniki, no ale zobaczymy, co dany ziemniak pokaże. Dziękuję.